Chęciu, zobacz. Zobacz, taki grzybior. Jak ręka normalnie. <laughs> Ja cię jeszcze takiego nie widziałam. No, a popatrz ten Heniek. Ziobo. Nie tylko w Rosji takie rosną, nie? Ja się nie mogę, przecież to jest jedzenia na, na całą rodzinę.
Mm.
Ale nie pachną takie jak Angie- y, polskie. To nie, nie pachną. Ale no kurde, pachną, nie pachną, jakie to grzybiory. Ja cię nie mogę. Henio aż jakiś zdziwiony. Jezu, nie. <laughs> Widziałeś? Ej, nie wiesz! Nie wolno! To jest jak złoto teraz tutaj, Heniu. No i to jeszcze nie koniec. O, Chędziula, poczekaj. I to jest cała reklamowa ta. No Chędziuś, poczekaj. Heniulka, bo ty się nie znasz na grzybach. Oddaj mi grzyba! Oddaj grzybka! Oddaj grzybka i to jakiego on wziął? Zobacz, jaki piękny.
Zna się na rzecz.
Zna się, że nie wolno, co ty? Ja, o Jezu, kochany, zobacz tu. Taki fajny grzybior. No, hmm, co czujesz, Heniu? Ej, tylko proszę nie w ząbki. <laughs> Nie, proszę.
Próbuję, czy nie jest złośliwy.
Ojejku, a tego to ja nie wyciągnę. Nie powiemy skąd mamy, nie? Dobre duszyczki przyniosły. Heniu, nie wyciągaj. No jak, jak to pokazać? No nie widziałam takich grzybów. Jak, jak żyję, to nie... Heniek!
He, Heniek, oddaj grzyba.
Heniek, oddaj! No poczekaj, jakie ładny! Heniulka! Poczekaj, drop it! Poczekaj! Pokażemy! Najpierw pokażemy.
No śliczny. No to jak stick.
O.
Więc Heniek już...
<laughs> Jak zniknie. Heniek wie, wie, które wyciągnąć. Ale piękne. O matko kochana, ja, te, ja nie, ja zaraz wam coś pokażę. Tylko się dokopę do tego grzyba. Naprawdę, jak żyję, nie widziałam takiego grzyba wielkiego.
No nie, ale chyba ten jest największy, nie?
Tak.
No ja cię. Heniu, co czujesz? Co ten za zapachy? Ciekawe, no nie? Co on czuje?
Yy, zwierzęta.
Zwierzęta, nie? Heniu. Zioba. Nie, poczekaj, bo to nie stick. Jaki on zainteresowany.
Zapachy lasu.
No, zapachy lasu. Nie mam gdzie ich kłaść już. Tutaj jeszcze takie z dziurką. Tik, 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 tik. No czekaj, to nie zabawka. No tylko łeb wsadzę. No i tylko łeb. Pomaga. Heniu, oddaj!
Oddaj grzybka, Heniu. Henry, zostaw. No zawsze jakąś lalkę zabierze.
No nie, ten mu się podobają. Już trzeciego wyciągnął.
Mm.
Ten najlepszy, nie, Heniuka?
No. A, to jego te trzy, tak? No trzy te, które wyskoczyły.
No. A tutaj Heniu jaki ładny. Chodź, zobaczysz. Nie obrażaj się, chodź.
Mm.
No chodź. No, zobacz jaki piękny. <laughs> Temu najbardziej odpowiadają, nie, Heniu? Ale byśmy Heniu zbierali, nie? To jest prezent.
Też ładny.
Piękny. O, Heniu już zmęczony?
Już tam, już budziło. Pokrzywdzony.
No i tak, Henio z wrażenia padł. Ja też prawie mało zawału serca nie dostałam. A historia tych grzybów jest taka, że ym, znajoma do mnie zadzwoniła i spytała się: Ania, chcesz parę grzybów? No to ja mówię, czemu nie? Zawsze to będzie jakieś coś na święta. Yy, ale nie sądziłam, że ona przyniesie mi takie bydlaki, za przeproszeniem. Yy, uwierzcie mi, że jeszcze takich grzybów jak żyję, to ja nie widziałam. No mam parę lat, yy, ale no to są takie giganty. Jezusie kochany. No, no nie spodziewałam się tego. Jest godzina, yy, no jest godzina w pół do dziewiątej. No i zastanie mnie chyba noc. <laughs> A przepraszam, ranek. Ale no jak nie kochać takich ludzi, naprawdę. Chcesz parę grzybów? No chcę parę grzybów.
No jest parę, ale to jakich? No ten to ma ze dwadzieścia centymetrów jak nic tutaj. Nawet więcej. Gdzie tam więcej? I ten jeszcze jest taki gigant. To jest naprawdę, no zobaczcie. Moja ręka nie jest mała, ja mam, ja mam takie duże ręce. Ten jeszcze jest taki wielki taki. No nie. Ale tak. Ale powiem wam, że jeszcze sobie niuchnę. Nie. One nie pachną wcale grzybami. Yy, grzybami pachną, ale nie pachną lasem, tak jak polskie nasze grzyby. Więc ym, nie wiem, nie wiem w ogóle, w jakim lesie one były zbierane, no ale naprawdę nie pachną. Nie pachną. Ale czy to jest ważne? Zapach, no. Ważne, że będę miała na święta coś, nie Heniu? Heniu, jak widzieliście, mi ostro pomagał wyciągać z torebki. No a jak może nam się uda jeszcze w tym roku, chociaż my mam plany na przyszłe weekendy tak samo, więc nie wiem, czy nam się uda jeszcze, zdąży, czy zdążymy jeszcze w tym roku, no to pojedziemy z nim na, na, na grzybki, może nam będzie pomagał zbierać. Ale był tak bardzo zainteresowany Heniu y, zapachami i nawet właśnie jeszcze do tej torby zaglądał, obwąchiwał każdego grzybka, bo to nowe zapachy dla niego. Myślę, myślę, że to zwierzątka. Mm, czy jakieś inne oczywiście leśne zapachy wąchał. Ale naprawdę jestem pod wrażeniem. No jak jej nie dziękować, no. Są dobrzy ludzie, Heniu, na ziemi. Nie chodzą jeszcze po tej ziemi. Dobrzy ludzie, nie, Heniulku? Pokaż mordeczkę. Heniu jest dzisiaj osowiały i zmęczony, bo to dwa razy po, po dwie i pół godziny spacery mieliśmy, to w ciągu dnia nie odpoczął, to sobie teraz odpocznij. Dobranoc. Dobranoc. Najpierw trzeba się napić. No dobra, do roboty. Heniu uciekł. Nie chcę pomagać już. No ja nie wytrzymam. Do zobaczenia rano. <laughs>